Teraz przedostatnia runda, czyli fabryka jaj. Zaczniemy ją od tego, by skusić złotą świnię do załatwienia samej siebie, ponieważ będziemy musieli iść tam, gdzie właśnie ona stoi, a gdy ona tam stoi, na pewno by zdecydowanie utrudniła sprawę. Teraz weźmiemy jabłka z pęczków. Ach, chciało uciec do przepaści, ale zdążyliśmy. Więc ruszamy tędy. Najpierw pójdziemy w lewo, by uzbroić się w ognistą trąbkę. Bo bez niej właściwie ta plansza chyba byłaby niemożliwa do przejścia, no ale jeśli ktoś by potrafił, no to gratulacje. Już ją mamy. Tą świnię może skusimy drugim strzałem, aby trzeci raz dostała w ogniu. Uda się? Uda się. Więc teraz wracamy, uzbrojeni już w ognistą trąbkę. Te winogrona oczywiście jeszcze później zdobędziemy, spadając na dół. I tak tutaj, niełatwa różowa żaba jest tutaj. Przydałoby się ją zdjąć, ale jest to bardzo trudne. Przez to, że jest w ściekach. No trzeba być uważnym. Ależ ona jest niebezpieczna. Potrafi nawet dwa życia zabrać, bo gdy czerwona i różowa żaba, nie wiem czy tak samo jest z niebieską i zieloną, skoczą na nas z góry prosto w naszą łepetynę, to wtedy tracimy aż 2 punkty życia. Lepiej ją ominąć. I teraz może stąd pozałatwiajmy te jeże. Okej, te co trzeba załatwione. To otwórzmy ten pęczek, schodząc teraz na dół. Biorąc przy okazji ukryty bonusik. Tych przeciwników oczywiście z góry jak najbardziej warto załatwiać, bo schodząc to właściwie mamy pewną śmierć przed atakowaniem ich. Można to zrobić trąbką lub jajkiem, oczywiście jajkiem byłoby dużo trudniej.
Dobra, różowe żaby i zielonego zająca chyba możemy zostawić. Żaden problem załatwić ich z dołu. No, na razie nieźle idzie, jeszcze żadnego życia nie straciliśmy, co jest ważne w najbliższych momentach. Czyli tutaj. Ale efektownego komboska wykonaliśmy. Ach, myślałem, że jeszcze może się uda na tych winogronach. Więc tak, wyłączamy ogień, by zebrać punkty. I jak znam życie, zanim dojdziemy do przejścia, które otworzyło niebieski przycisk, trzeba, to po prostu ono się zamknie z powodu zbierania tych punktów. O, oczywiście, no jasne, jasne. Prosto w ul musiałem trafić zamiast pszczoły. No to teraz już wiem, że na pewno je zdążymy. To najpierw na spokojnie to oczywiście wyzbierajmy, by potem się tu jeszcze raz przejść. Tego się nie spodziewałem, kurczę. Zapowiada się, że z jednym życiem zakończymy poziom. Ojej, jeszcze ul, no niedobrze, niedobrze. Jakoś trzeba go załatwić. No udało się, ciężko, ciężko. No naprawdę szkoda, że to jedno życie jest. Jeszcze dwa kursy trzeba wykonać, w tą i z powrotem. No i wchodzimy tutaj. Po jedyny klucz w tej planszy, obowiązkowy do jej ukończenia. O, jest piórko. Oraz portal do takiego fajnego miejsca z dużą dawką punktów. No, z dwoma punktami energii od razu lepiej. To jest akurat ważne. Więc jeszcze raz sobie otwieramy przejście, by tutaj iść dalej. Kilka jeszcze jabłek spadło po wstrząsie wywołanym przyciskiem. Skoro przejście otwarte, to idziemy tu. Aj, niełatwe to jest. Może jak to najlepiej rozegrać? Chyba właśnie jajkiem. Dokładnie. Tu trąbką było trochę trudniej ze względu na małe pole manewru do strzelenia.
Jak to je najlepiej załatwić? Może ta niech się nawróci, ta świnia, by teraz ją właśnie walnąć. I te winogrona to zmyłka, bo gdy skoczymy po te winogrona, <laughs> to było trochę głupie, to już nie wyjdziemy stamtąd. Można je oczywiście tutaj trąbką załatwić, ale zestrzelić dla tych 20 punktów za samo strącenie, ale nie będę ryzykował. Więc jak najbardziej należy się wstrzymać z zebraniem ich. A zniszczenie jest możliwe. Ale po co ryzykować, bo wtedy można przecież wpaść do ognia. Więc otworzyliśmy sobie przejście. Kurki uwolnione, a my jesteśmy na mecie. Dwie opinie, sporo punktów, dobrze jest. A więc fabryka jaj ukończona i została już tylko jedna runda, którą jest Koguci Most. Do usłyszenia w tej rundzie w następnej części.